M M A. Również reprezentant K O Zak Gorzów w kategorii do siedemdziesięciu kilogramów Eliasz Zdzitowiecki. Zapraszamy Eliasza na wagę.
I szykuje się od razu jego rywal, reprezentant No Limits Toruń, Łukasz Sacharuk.
I już na wadze pojawił się Elias, Eliasz Zdzitowiecki. Limit wagowy został zachowany równo siedemdziesiąt kilogramów. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset pięćdziesiąt dokładnie. Tak.
Na wagę zapraszamy reprezentanta No Limits Toruń, Łukasz Sacharuk. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset.
Panowie, zapraszam najpierw face to face. Ej, ej, panowie, to jest, to jest, to jest. Tak, panowie, przodem do fotoreporterów. Proszę, przodem do fotoreporterów. Jutro jest walka. Przodem do fotoreporterów. Panowie, panowie, prze-, panowie, przodem, jutro sobie rozwiążecie te problemy. Jak widzimy, emocji nie brakuje.
I dobrze.
Tak.
Tak ma być.
Dziękujemy bardzo.